Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale o pająkach, skorpionach i innych cudach. W tym odcinku pokażę Wam drugi poprawiony feeding już mojej powiększonej hodowli, a przedtem zrobimy mały unpacking z odpakowywania mojego nowego sprzętu do nagrywania, a zatem do zobaczenia. Widzicie tutaj opakowanie mojego nowego statywu. Zapytacie się, dlaczego nowy statyw? Ano dlatego, że mój trójnóg, którym dotychczas nagrywałem moje filmy, zresztą to, to ujęcie też jeszcze nagrywam moim trójnogiem dotychczasowym, niekoniecznie jest stabilny, niekoniecznie nagrywa to, co ma nagrywać, bo czasem pokazuje inne rzeczy, także jest jeszcze taki problem, że nie mogę nim swobodnie manewrować i nie mogę zbyt bliska, nie mogę dość statecznie blisko pokazać nagrywanych przeze mnie okazów. E, dobra, jak to otworzyć? E, ciężko będzie, zobaczmy, o, są nalepki, to je odkleję wtedy. I to jest on. Tutaj, jak widać, mamy sam statyw, samą sztalugę, na której będzie się utrzymywała nasza kamera, czyli telefon. Widać, da się to otworzyć. To przypomina mi te lampy biurkowe trochę, na podobnej zasadzie jest zrobione. No, na, właściwie na tej samej zasadzie, tylko inny cel tego jest. To odłożę na razie na bok. Co tutaj mamy? E, tutaj mamy śrubę, którą będę, którą będę przymocowywał statyw do kanta biurka, bo dzięki temu się będzie lepiej trzymać, nie będzie się to kołysać. I to tyle. Co do samego statywu, samej sztalugi, no to jak widać można nią regulować i będzie można nią przybliżyć, będzie można nią przybliżać kamerę do naszych okazów, aby była bliżej nich. Tutaj mamy ostatnią rzecz. Co to jest? A, To jest na kamerę, na telefon chwytak, że po prostu rozszerzamy i tu umieszczamy kamerę i będziemy mogli nagrywać odpowiednio. Sprzęt już mamy, nadszedł czas na jego zmontowanie. Chwytam chwytak na telefon oraz samą sztalugę od, od statywu i myślę, że tutaj będzie należało zamontować chwytak. Zobaczmy, jak to działa. W jaki sposób to należy zrobić tu, tu czy raczej nie, raczej tutaj będzie śruba. Tylko muszę wymyślić, próbować, jak to zrobić. Minutka. Nie mam czym innym wskazać, to wskażę pipetą. Tutaj muszę pierw odkręcić tą śrubę, aby można włożyć tam umocowanie, a następnie będzie trzeba tą śrubę przykręcić, kiedy już to zamocowanie będzie w środku. No to teraz mogę już włożyć odpowiednio nasz chwytak i mogę zakręcać śrubę. Dobra, sprzęt trzyma się mocno. Tak to wygląda. Mamy już przymocowane, dzięki temu będziemy mogli odpowiednio regulować nagrywany przeze mnie materiał. Teraz ostatni krok, zamontowanie chwytaka na telefon. Tego typu mechanizm jest, więc myślę, że będzie trzeba się bliżej niemu przyjrzeć. Tutaj należy umieścić tą kulkę od statywu, jednakże jak widzimy, otwór jest za mały, żeby ta kulka weszła, zatem trzeba przekręcić to pokrętło, żeby rozregulować, rozregulować ten system, który tutaj mamy. Dzięki temu będzie można włożyć bez problemów naszą kulkę. Ostrożnie, delikatnie, ale stanowczo musimy spróbować, co tu można zrobić, żeby to wyszło. A coś takiego. Nie, coś takiego też nie. To wymaga chwili cierpliwości. Uwaga, ostrożnie. O. Tylko teraz trzeba założyć jeszcze to. To minutka.
O, jest już przymocowany. Jak widzicie, statyw już jest z telefonem. Mogę już normalnie nagrywać filmy. Zatem mogę powiedzieć, że okres najcięższy już mam za sobą. Teraz mogę już się spokojnie skupić na nagrywaniu ładnych ujęć. A zatem przejdźmy do głównej części naszego odcinka. Pierwszą rzeczą, która nas czeka w związku z karmieniem ptaszników, jest wydobycie karaczanów. Muszę wydobyć osiem sztuk. Pierwsza. Tutaj są takie małe w miarę, poszukam większych pod spodem. osiem, dobra, to na razie starczy. Dziś osiem karaczanów spotka swój los. Na początek nakarmimy naszą samicę Acanthoscurria geniculaty, ptasznika białopolanowego, chociaż nazwy ostatnio się nieco zmieniły, ale o tym powiem w kolejnych odcinkach. Zatem zobaczmy. Widzieliście, jak szybko upolowała? Teraz karaczan jest już bez szans, jest w jej objęciach, w jej chelicerach. Zaraz pokażę wam z bliska. Patrzcie, jak się obraca. Patrzcie tylko. Już pewnie pompowuje w niego swoje enzymy trawienne, a potem pewnie wypije jego środek jak smakowity koktajl. Patrzcie, już trzyma go w swych chelicerach. E, swoją drogą pewnie za niedługo też już będę zmieniał karmówkę na większą, gdyż dla niektórych okazów taki posiłek może być ciut za mały. Niemniej odwłoki wciąż mają duże, więc nie ma pośpiechu. Teraz przed Państwem nasza samica Brachypelmy hamori. Patrzcie, już czeka na swój posiłek, wygłodniała jak wilk. Patrzcie, już się szykuje. Podaję jej małe co nieco. Patrzcie.
Szybka, co? Zaraz zobaczycie ją z bliska. Ha, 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 ha. Już trzyma swój posiłek w swych objęciach i widzicie ostatnie podrygi jej posiłku. Aha. Zaraz będzie miała smaczny obiad. Tak to już jest z pająkami, że jedzą swoje ofiary w ten sposób, że wpompowują w nie swe enzymy trawienne, a potem przetrawioną zawartość wysysają. Tu nie ma trawienia wewnętrznego, tu jest trawienie pozaustrojowe. Teraz wystąpi przed Państwem nasza samica Brachypelmy boehmei. Poproszę o oklaski dla niej, a ona zaraz pokaże, co potrafi. <laughs> Widzieliście? Myślałem, że będzie bardziej widowiskowo. Niestety nasza samiczka miała swoje plany. Ale zobaczcie tylko, jak spożywa swą ofiarę. Jak ją trzyma nieustępliwie. Jaka jest zapewne posilona, pokrzepiona tym smacznym posiłkiem. Teraz przed nami dawna Pterinopelma, obecna Lycosiano sazimai. Jeszcze nie w kolorze niebieskim, kobaltowym, dalej szaro-brązowa, ale nasza Pterinopelma Lycosiano sazimai. Zaraz zobaczycie, co zrobi, bo to też zasługuje na uwagę. Widzę trochę, że ma wytarty odwłok, być może za niedługo będzie miała już kolejną wylinkę, kto wie, może już będzie miała nieco więcej swego niebieskiego, kobaltowego koloru, zobaczymy.
Widzieliście? Zaraz zobaczycie, jak sobie radzi z bliska. Myślałem, że się nie uda, ale jednak jej oblicze dopadło nieszczęsnego karaczana. Teraz mamy naszą panią Tliltocatl albo Pilosus Nicaragua. Już przed chwilą chodziła jak nic za swą ofiarą pierwszą u nas. Zaraz zobaczycie. Patrzcie. Myślę, że ona nawet może dostanie już jeszcze drugiego poza kadrem, bo zobaczcie, jest nawet, można by powiedzieć, przeogromna. I myślę, że jeden może jej już nie wystarczyć. Obserwujmy, co się dzieje. Zrobimy inaczej. Ja na razie ich zamknę i potem zobaczymy, czy coś się stało. Wobec braku zainteresowania naszej kędziorki ofiarą, zobaczymy, jak zareaguje na ofiarę nasz drugi nowy nabytek, czyli ptasznik tygrysi, samica ptasznika tygrysiego. Już patrzymy. No, zniszczyłem jej troszkę przez przypadek pajęczyny. No cóż, trudno. Odbuduję. Już wybieram karaczana. Patrzymy. O, tu już lepiej poszło.
Już patrzymy. Choć takiej wynagrodze za zniszczenie pajęczyny. Następnym razem postaram się nagrać w ten sposób, w jaki nagrywać będę teraz Chromatopelmię cyaneopubescens. A teraz patrzymy na nią z bliska, bo jak widzimy, poszła do swojej norki, dlatego jej zostawiłem wtedy grubsze podłoże. Patrzcie tylko. Już trzyma go w swych obliczach. Pragnąłbym także Wam podziękować za równe czterdzieści subskrypcji w dniu pierwszego wydania trzeciego filmu, bo on był wydawany na raty z perturbacjami, ale w dniu jego pierwszego wydania, jeszcze przed jego wydaniem, osiągnęliśmy ten pułap czterdziestu subskrypcji. Dzisiaj, w dniu nagrywania tego odcinka, udało się wybić czterdzieści jeden subskrypcji. Teraz nasza droga prowadzi ku pięćdziesięciu subskrypcjom, a także warto wspomnieć, że jeszcze dwa lajki i osiągnę no, ten wysoki pułap stu lajków. To jest jak na mnie bardzo już duże osiągnięcie na moją działalność. Naprawdę jestem z tego tytułu bardzo zadowolony i chciałbym Wam bardzo podziękować za Waszą aktywność i za Wasze wyrazy wsparcia. Oby tak dalej. Teraz widzimy samicę ptasznika Chromatopelma cyaneopubescens właśnie w tym miejscu. W związku z tworzeniem przez nią struktur z pajęczyn, karmienie będzie wyglądało nieco inaczej. Pokazuję właśnie endoskopowe nagranie odwłoka chromatopelmy z jej pojemnika. Już podaję karaczana. Ciekawe, jak to wyjdzie. Robię to pierwszy raz, więc musicie mieć to na względzie. I uwaga. Już się szykuje. Nie może dojść.
Zdecydowałem na razie przerwać się nagrania, gdyż pająk na razie nie wykazuje chęci przyjęcia pokarmu. Być może rozprasza ją obecność sondy albo nadmierne światło. Podobnie jak z kędziorkiem, zobaczę później, czy zdecydowała się na zjedzenie ofiary. Teraz nakarmimy skorpiona i myślę, że również wykorzystamy tu metodę endoskopową. Widzimy teraz nagranie skorpiona z wnętrza skorupy kokosa. Zaraz zobaczymy, jak zareaguje on albo ona na karaczana. Tak zrobimy. Jak widzimy, skorpion chwycił karaczana i zaraz weźmie się za jego konsumpcję. Patrzcie tylko, jak działają jego szczękoczułki przekształcone w małe szczypczyki. Oczywiście skorpion potem dostanie drugiego karaczana poza planem. Jako że oba nasze pająki niejadki nie chwyciły jeszcze swych ofiar, zostawię je na obserwację na kilka godzin, a potem zastosuję trik z już nieżywym karaczanem. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie proszę suba, łapkę w górę i komentarz. Zapraszam Was także na mojego Instagrama. Link znajdziecie w opisie. Zapraszam Was na kolejne moje odcinki, które już niebawem. Do zobaczenia. Cześć.